Polityka przy kawie, Małgorzata Serafin, witam Państwa w naszym studiu. Kolejny kandydat w wyborach prezydenckich, Paweł Kukiz, trzeci na sondażowym podium. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czarny koń tych wyborów, mówią o panu.
Rasistowskie określenie.
Ale to lepsze niż czarna owca na przykład, jak mieli powiedzieć.
Czarne, czarne owce są na dwóch pierwszych miejscach.
Tak pan uważa?
Jestem pewien.
Trzecie miejsce również dziś w sondażu, który publikuje Rzeczpospolita, zajmują jednomandatowe okręgi wyborcze. Ich wprowadzenie. Takie zmiany w Konstytucji proponują Polacy. Uważają, że trzeba wprowadzić jednomandatowe okręgi wyborcze. Na miejscu pierwszym jest ograniczenie liczby posłów. Tu prawie pięćdziesiąt procent ankietowanych uważa, że liczbę posłów w Sejmie należy ograniczyć. Na drugim miejscu jest zakaz prywatyzacji lasów państwowych. A na miejscu trzecim ten pana najważniejszy postulat, czyli wprowadzenie jednomandatowych okręgów wyborczych.
Tak, no ja się bardzo cieszę, że, że jest tak wysoko. Jestem przekonany, że gdyby ta ankieta dotyczyła tylko i wyłącznie jednomandatowych okręgów wyborczych, to mielibyśmy wynik znacznie wyższy niż pięćdziesiąt procent. Natomiast troszkę przeraża mnie sprawa ograniczenia liczby posłów, dlatego że ja rozumiem tutaj, ludzie mają po prostu dość tej liczby, ale w tym systemie, w tym systemie to ja bym ograniczył liczbę posłów w partiokracji do pięciu. Czyli tylu, ile jest partii politycznych. Właściwie w ogóle bym ich zlikwidował, bo i tak wszystko rozgrywa się w gabinetach wodzów. I y, oni między sobą. Natomiast jeżeli chodzi o połączenie, y, o zmniejszenie liczby, zmniejszenie liczby posłów w ordynacji jednomandatowej, y, nie wchodzi w grę dlatego, że w jednomandatowych okręgach wyborczych chodzi o to, żebyśmy głosowali na nazwiska, właściwie na człowieka, którego praktycznie znamy.
To nie wchodzi w grę, musi być czterysta sześćdziesiąt.
Dlaczego w Senacie mamy do czynienia z partiokracją? Dlatego, że te okręgi są tak duże, że media, pieniądze są w stanie zmanipulować wizerunek kandydata. My nie znamy tego kandydata.
Panie Pawle, przeciwnicy jednomandatowych okręgów wyborczych właśnie podpierają się przykładem Senatu, gdzie, e, sena, gdzie tak, tam zaledwie trzech senatorów zostało wybranych do Senatu bez poparcia Platformy i PiSu, więc mówią, że to jest eksperyment, który nie wypali.
No właśnie o tym to chciałem wyjaśnić, tak. Proszę zauważyć, tak, tak, tak. Tak, tak. No jest kilka, nie, nie, nie. To jest właśnie, właśnie nawiązuję, gdybym mógł dokończyć te, bo to się wiąże z tym drugim pytaniem. Jeżeli jeden senator, mamy ich stu, przypada na trzysta siedemdziesiąt tysięcy obywateli, w związku z tym to jest postać anonimowa, możliwa do wykreowania przez media, przez pieniądze. Druga sprawa. Wybory do Senatu i do Sejmu odbywają się w tym samym czasie.
Powinny być oddzielnie, jak w Stanach?
Partie mają, partie mają przygotowane y, y, sztaby wyborcze, mają przygotowane pieniądze, nasze pieniądze oczywiście, z tych dotacji partyjnych, co jest skandalem. Y, a w związku z tym ten wyścig kandydatów bezpartyjnych i partyjnych polega na tym, że najpierw się wypuszcza kandydatów partyjnych, a potem bezpartyjnym mówi się, możecie ich gonić. Już muszę to skończyć tę kwestię.
Partie, jak powiedziałem, posiadają pieniądze, możliwość szybszego startu. Partie, mało tego, partie rządzą, koalicji rządzącej znają termin rozpisania tych wyborów. Bezpartyjny kandydat dopiero po ogłoszeniu terminu wyborów może tworzyć sztab, następnie musi założyć numer, żeby założyć numer konta, musi otrzymać numer z Urzędu Skarbowego, N I P u i tak dalej. Już kończę. I w związku z tym, a potem jeszcze Urząd Skarbowy ma dwa tygodnie czasu na wysłanie tego numeru po to, by założyć konto. Wie pani, tutaj są takie ograniczenia, że, że nie, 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 to jest partiokracja, która hamuje udział bezpartyjnych obywateli w wyborach.
Polska biurokracja. Dobrze, panie Pawle, to teraz szczegóły tych jednomandatowych okręgów wyborczych. Będzie ich czterysta sześćdziesiąt według pana. Pytanie, jakie kryterium ma być ich, przy ich podziale? Jakie to mają być granice? Bo wtedy będzie jeden poseł przypadał na mniej więcej sześćdziesiąt osiemdziesiąt tysięcy osób.
Około powiatu, mniej więcej wielkość powiatu, troszkę mniej.
Ale, ale jak, jakie te granice mają?
To już wszystko opracowało Centrum Madisona, Fundacja Madisona i już, już jest opracowana cała ta mapa. No ja nie jestem pani w tej chwili w stanie określić tych, dokładnie tych granic, ale można to chyba na stronie madison kropka org albo Madison czy Fundacja Madisona, no nie, nie jestem przekonany, nie pewien, jaki jest adres. Tam można znaleźć całą mapkę podziału na jednomandatowe okręgi wyborcze.
Chce pan wprowadzenia jednomandatowych okręgów wyborczych, by skończyć z tą partiokracją. Pytanie tylko, co po wyborach parlamentarnych? Jak w takiej sytuacji stworzyć większość w Sejmie z tych osób wybranych z jednomandatowych okręgów wyborczych? Jak utworzyć rząd?
Tak jak, tak jak w Wielkiej Brytanii, tak jak w Wielkiej Brytanii, tak jak w Stanach Zjednoczonych, tak jak we Francji, tak jak w państwach, które, wie pani, w jednomandatowych okręgach wyborczych oczywiście będą istniały partie polityczne, ale one mają zupełnie, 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 nie, nie, one mają zupełnie inny charakter.
Kto ma tworzyć ten rząd? I one mimo wszystko cały czas będą silne.
W partiokracji, w tym systemie obecnym to są schierarchizowane oddziały wojskowe, gdzie wódz rozdaje, wskazuje, kto będzie żołnierzem, jego żołnierzem, nie naszym przedstawicielem. On nam nakazuje, on do niego idźcie, jak, jak czegoś chcecie, natomiast ten ktoś nie boi się was, tylko boi się mnie, bo ja go wystawiam, a nie wy. My chcemy głosować na nazwisko. My chcemy głosować na człowieka, którego my chcemy do, doprowadzić do takiej sytuacji, że polityk będzie pracownikiem obywatela.
Teraz też możemy głosować na człowieka.
Znamy go z imienia i nazwiska, jeżeli on nam coś obiecuje. Partie...
Ale teraz też tak jest. Możemy głosować na obywatela, na, na kandydata.
Bardzo panią proszę. Nie, proszę pani, my w tej chwili... Nie, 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 to jest tak skonstruowane, nam by programu wy, y, zabrakło. Ja powiem jedną rzecz o referendum. Teoretycznie w artykule, jak, jak się ten system zabezpieczył, to będzie dłuższy troszkę wywód, przepraszam. Ten system zabezpieczył się w taki sposób, by nie zmienić ordynacji wyborczej, że choć artykuł czwarty Konstytucji mówi, iż władza należy do narodu i naród może również w sposób bezpośredni, czyli w drodze referendum sprawować władzę, to gdybyśmy chcieli, pani i ja i grupa obywateli, zmienić ordynację wyborczą, która determinuje ustrój państwa, musimy najpierw zebrać pięćset tysięcy podpisów, następnie zanieść je do Sejmu. I teraz uwaga, Sejm może, ale nie musi rozpisać referendum w tej sprawie. Wiadomo, że nie będzie chciał rozpisać, sekundę, muszę skończyć. Nie będzie, nie będzie chciał rozpisać, ponieważ burzymy im tą uprzywilejowaną pozycję klanów partyjnych.
Wtedy decyduje większość w Sejmie.
Jeśli jednak wymusimy w jakiś sposób, choćby otaczając ten Sejm górnikami czy bronami, wymusimy na nich rozpisanie tego referendum, to rozpiszą. Dalsze zabezpieczenie. Aby referendum zostało uznane za ważne, do urn musi przyjść minimum pięćdziesiąt procent uprawnionych do głosowania. trzy miliony Polaków za granicą, tam się rozwiązuje komisję, nie mogę, muszę to skończyć. Rozwiązuje się komisję wyborcze i tak dalej. Ale jeżeli nawet przyszłoby pięćdziesiąt procent uprawnionych do głosowania i wszyscy opowiedzieliby się za zmianą ordynacji wyborczej na jednomandatową, to uwaga, to referendum ma jedynie charakter informacyjny dla władz, opiniotwórczy, ponieważ aby zmienić ordynację wyborczą, trzeba zmienić konstytucję, a to może zrobić tylko dwie trzecie posłów. Tak się ten system zabezpieczy.
Jak pan, jak pan reaguje na obawy albo krytykę ze strony politologów, którzy mówią, że jednomandatowe okręgi wyborcze to jest iluzja odpartyjnienia? Że te, te przykłady tych krajów, na które się pan powołuje, pokazują, że, że jednak są te duże frakcje, duże partie i tyle.
Najczęściej to są politolodzy, no ale są duże partie, tylko to są grupy wzajemnych asocjacji. Tam nie ma... Po pierwsze zacznijmy od tego, że te autorytety to są najczęściej profesorzy, profesorowie, którzy dostali, którzy dostali tytuły od partii politycznych. Zrobili ci, ci naprawdę ludzie posiadający wiedzę, oni będą zawsze pacyfikowani, ponieważ oni występują przeciwko systemowi. To jest podstawowa rzecz. I teraz w, w partiokracji, w, przepraszam, w jednomandatowych okręgach wyborczych to są partie, to są grupy wzajemnych asocjacji, takie jakby zbiory z częścią wspólną, gdzie płynnie lewo przechodzi w prawo. To jest jedna podstawowa sprawa. I szefowie tych partii to są menedżerowie, którzy szukają kompromisu. To nie są, to nie są władcy bezwzględni absolutnie jak w partiokracji, Kaczyński, Tusk i tak dalej. Oczywiście jest przepaść między Tuskiem a Kaczyńskim, bo u Kaczyńskiego Polska ma podmiotowość, a Tusk wykonywał realizację Unii Europejskiej, zadań Unii Europejskiej, dlatego został ewakuowany do Brukseli. Ale na tym to polega, na różnicy w charakterach partii.
To a propos, to a propos, to a propos Unii Europejskiej.
Partie zawsze będą.
Pana zdaniem nasze członkostwo w Unii Europejskiej i w NATO gwarantuje nam bezpieczeństwo?
No, w, w, na dzień dzisiejszy nie. My nie mamy tarcz antyrakietowych, my mamy armię w rozsypce i mamy ustawę dziesięć sześćdziesiąt sześć o pomocy zagranicznych służb w zakresie na przykład przywracaniu, na przykład przywracaniu porządku publicznego w państwie.
Ale mamy decyzję o gigantycznych zakupach.
Jeżeli policję mamy w stanie szczątkowym, z, też no jak ona działa, no to widać po ostatnich reportażach dramatycznie, ale to nie wina funkcjonariuszy, tylko tego systemu. Podobnie jest z armią, trzydzieści trzy tysiące żołnierzy szeregowych, więcej generałów i pułkowników. No, wie pani,
Jest pan za tym, żeby wrócić do, do poboru?
a skąd? Jestem za odbudową, yy, przede wszystkim przebudową armii, Uczestniczeniem armii, policji, służb i w reorganizacji armii, postawienia w Polsce tarcz, tarcz antyrakietowych i w rozbudową obrony terytorialnej.
Czyli armia zawodowa, ale wzmocniona?
Mamy świetne drużyny strzeleckie, mamy <laughs> nawet myśliwych, mamy ludzi, którzy rzeczywiście w pierwszej kolejności w terenie byliby w stanie prędzej obronić Polski niż armia polska.
Ale do tej tarczy antyrakietowej zacieśniłby pan sojusz ze Stanami Zjednoczonymi? Bo będziemy od nich kupować baterie Patriot.
Proszę. To jest skandal, to jest skandal z zakupem broni. Ja byłem teraz w Radomiu. My mamy wspaniałe, jest taki Ragun, broń modułowa, wspaniała broń, widziałem tę broń, czyli radomski G A N. I wie pani, moje hasło wyborcze w, w, tak sobie wpadło mi do głowy w tej chwili, w, w, tej, w tym Radomiu. Nie chcę szoguna, chcę Raguna. A my, <laughs> a my, proszę pani, wydajemy miliardy złotych na broń jakąś, jakąś w ogóle kiepską, kiepskiej jakości, kiedy mamy w Polsce wspaniałe zakłady, czy to w Radomiu, czy to w Tarnowie, które mogłyby taką broń produkować i e, dawać miejsca pracy. dwanaście miliardów rocznie jest wydawanych na obsługę e, administracji państwowej. Jedna dziesiąta tych pieniędzy mogłaby zapewnić rozbudowę przemysłu polskiego.
To a propos broni, pan jest przeciwnikiem dozbrajania Ukrainy.
No ale oczywiście, no ja, dozbrajanie, niech dozbrajają.
A jak pomagać, jak pomagać Ukrainie?
Wie pani, ja kiedyś bardzo mocno pomagałem, natomiast przeszła mi ta chęć pomocy w, w sytuacji takiej, kiedy nasz prezydent, przebywając na Ukrainie, nie, nie ma absolutnie żadnego, nie wyraża żadnej opinii w sytuacji, kiedy Ukraińcy uznają U P A za bohaterską armię. Kiedy Diaczenko, ten bandyta, który mordował Polaków na Czerniakowie, tutaj, ludność cywilną, kobiety i dzieci, moja matka cudem uniknęła śmierci, mieszkając na dole na Solcu właściwie, yy, uznany jest za bohatera yy, Ukrainy. To jest skandal. Jak ja mam im pomagać?
Ale czy ta silna Ukraina, pomoc Ukrainie powinna być naszym priorytetem w polityce zagranicznej?
Ja ludziom będę pomagał, natomiast wie pani, proszę zauważyć jeszcze jedną rzecz. Fabryki Poroszenki działają sobie w Moskwie, znaczy w Rosji. Nas się wciąga, nas się, z nas się robi chłopca na posyłki, z nas się robi... To jest eksterminacja narodu polskiego, ja mówię poważnie. Niech pani zauważy emigrację. Trzy miliony Polaków musiało wyjechać za chlebem, za chlebem do Wielkiej Brytanii, do Irlandii.
I nic nie wskazuje na to, by mieli wrócić.
Oni tam będą, to jest ekstermin, to jest eksterminacja rozłożona w czasie.
Narodowy Bank Polski
Wyjeżdżają młodzi ludzie, rodzą tam dzieci, dzieci, dzieci jeszcze trochę mówią po polsku, wnuki już bardzo mała, prawnuki wcale i w tym samym czasie wpada się na pomysł przeprowadzania Arabów do Polski, na Boga.
Narodowy Bank, Narodowy Bank Polski publikuje badanie, w którym widać, że Polacy, którzy wyjechali, ani myślą o powrocie. Tam kupują nieruchomości, a do kraju wysyłają coraz mniej pieniędzy.
A pan się dziwi?
Pan, spę- pan spędził kilka ładnych dni na wyspach.
A gdzie mają wrócić? Do państwa?
Co mówią ci ludzie? Czy w ogóle wykluczają powrót, czy pod pewnymi warunkami są w stanie wrócić do kraju?
Płaczą, że płaczą, płaczą, że chcą wracać, tylko mają pełną świadomość, że nie mają do czego. Większość z nich nie chce wrócić, większość, <laughs> przede wszystkim odpodatkowania pracy.
A czego by potrzebowali tu?
sześćdziesiąt procent naszych pieniędzy jest zabieranych na obsługę zegarków i zegarków i kilometrówek, na obsługę tych partyjnych y, klanów.
To jest pana, pana oferta dla tych ludzi?
Y, to jest podstawowa sprawa, ale jest też część takich ludzi, która mówi wprost. Paweł, ty mnie Ty, jedną, chciałem ci powiedzieć jedną rzecz. Nie było mi aż tak strasznie źle, ale ja nie chcę żyć w społeczeństwie niewolników. Ja, ja tych ludzi również rozumiem. Ja tych ludzi również, ale mam nadzieję, że ten duch wolnościowy już się budzi na tyle, że w końcu tę partiokrację na amen zmieciemy.
Czy Andrzej Duda może liczyć na pańskie poparcie w drugiej turze? Prezes Jarosław Kaczyński wczoraj bardzo ciepło się o panu wypowiadał.
No ale Andrzej Duda nie mówi ani słowa o konieczności zmiany tego systemu, tej ordynacji wyborczej, ani słowa nie mówi o konieczności zmiany ustawy o referendum ogólnokrajowym, tak by było obniżyć próg frekwencyjny i, i by było ono obligatoryjne dla władz, nawet w, też w kwestii zmiany ordynacji wyborczej. Andrzej Duda to jest to, niestety, ale troszkę się zgadzam z, z tą wypowiedzią Kuby Wojewódzkiego, nie będę, <laughs> będę jej cytował. Nie będę bronił Andrzeja Dudy, dlatego że on reprezentuje interes partii, a nie interes narodu.
A gdyby te warunki spełnił, to mógłby liczyć na pańskie poparcie?
Na pewno na moje poparcie nie może liczyć Bronisław Komorowski, ponieważ miał wielokrotnie możliwość rozpisania referendum w sprawie zmiany ordynacji wyborczej. Nie odpisała nam Kancelaria Prezydencka, nam ruchowi jednomandatowych okręgów wyborczych na nasze pisma w kwestii konieczności zmiany ordynacji wyborczej. To są panowie, to są hrabiowie.
To jeszcze o wybory parlamentarne na koniec króciutko zapytam.
Ho, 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 ho. Młoda buduje, dziewczynko. Dobrze.
To jeszcze o wybory parlamentarne na koniec krótko zapytam. Pan y, bardzo się wiąże ze związkami zawodowymi, współpracuje z nimi.
Ja? Nie, proszę pani, ja, mi przeszła chęć współpracy ze związkami zawodowymi po Platformie Oburzonych.
Janusz Korwin-Mikke strzelałby do górników.
Związki zawodowe na szczeblu centralnym, związki, związki zawodowe są na szczeblu, jeśli chodzi o centralne, jakby jakieś ogólne, globalne pojmowanie Solidarności jest zbiurokratyzowana.
Czy jest pan w stanie...
Dla wielu baronów Solidarności to jest po prostu skocznia do, odskocznia do, do Sejmu.
Panie Pawle, Janusz Korwin-Mikke mówi, że strzelałby do górników.
Natomiast świetnie nam się współpracuje, natomiast, natomiast no, no to nawiążę do tego, tak.
Czy pan jest w stanie wziąć pod uwagę współpracę z nim? Mhm.
Natomiast dlatego troszeczkę pan Janusz tutaj skomplikował pewną sytuację, dlatego że świetnie współpracuje się ruchom obywatelskim z Solidarnością Górniczą. Już dawno, ze dwa trzy lata temu, Solidarność Śląsko-Dąbrowska, pod, zarząd podjął, prezydent podjął uchwałę o popieraniu koncepcji zmiany ordynacji wyborczej w Polsce na jednomandatową.
Czyli na chwilę obecną wyklucza pan taką współpracę po tych słowach.
Więc w Solidar- Solidarności na szczęście regiony mają dużą autonomię. I z tymi regionami, które mają w swoich postulatach jednomandatowe okręgi wyborcze, będę współpracował, będzie ten ruch, który w jakiś sposób reprezentuje, będę współpracował tak samo z lewicą, prawicą, z każdą opcją, która chce przywrócić państwo obywatelom.
Paweł Kukiz, kandydat w wyborach prezydenckich, był gościem Polityki przy kawie. W W W.